No tak, e, tak jak na początku stwierdziliśmy, a właściwie przed przerwą, teraz chcielibyśmy porozmawiać o tym, co dzieje się nad polskim morzem i dlaczego niektóre urządzenia, które działają w oparciu o G P S, wariują. Drony nie chcą wracać, nie chcą dawać się sobą kierować, spadają do morza. E, Kierowcy kierowani mapami e, opartymi na G P S-ie wjeżdżają e, w, na przykład w jakieś kompletne nieużytki, czy też w pola.
Dlaczego tak się dzieje? Porozmawiają o tym z nami Zbigniew Urbański, dziennikarz technologiczny z T V N Turbo. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Maciej Kawecki, ekspert do spraw nowych technologii.
Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry i od ciebie, Maćku, zacznę. Wyjaśnijmy, czym w ogóle jest sygnał G P S, tak na starcie.
No wyobraźmy sobie, że w, w, mamy w telefonie komórkowym, w tym smartfonie G P S, tak? Mamy go oczywiście.
Mhm.
I teraz co, co sprawia, że ten telefon bardzo dobrze wie, gdzie jest? Łączy się z kilkoma satelitami, pozyskuje sygnał z kilku satelit, na przykład z trzech. No i teraz y, pozyskuje informację o tym, gdzie się znajduje dana satelita oraz w jakim czasie ten sygnał został wysłany i który czas jest teraz w tej satelicie. I następnie e, pozyskuje informację.
Wolniej. <laughs>
Już to proste.
E, przecież to jest bardzo proste.
A ja rozumiem, zobacz.
E, pozyskuje informację z trzech satelit i bada różnicę czasu, z jaką sygnał z każdej satelit do niego trafił. Dzięki temu jest w stanie perfekcyjnie zidentyfikować, gdzie jest.
Okej, rozumiem. Czyli a y, na jakiej podstawie wie, gdzie jest satelita?
Łączy się z najbliższymi satelitami, które znajdują się w okolicy, ale ważne, że one muszą być różne, dlatego bo jeżeli połączyłby się tylko jedno, no to oczywiście nie byłby w stanie zbadać różnicy, różnicy po, po odniesie, położenia.
No tak, to nie, był, nie, nie, nie miałby punktu odniesienia.
Oczywiście ten temat jest dużo bardziej złożony, bo możemy też zacząć na przykład rozmawiać o Albercie Einsteinie i o tym, że oczywiście
Tak, ale trzeba uprościć. Nie, nie, to jednak wolałbym...
Nie, to zostawmy.
czas jest jak guma, rozciąga się i oczywiście musi uwzględniać też różnicę czasu.
Tak. Tak, tak. No dobrze, i, i no, w normalnych warunkach ten telefon, czy jakiekolwiek inne urządzenie, które pracuje w oparciu o y, G P S-a, y, on jest w stanie nas zlokalizować. A dlaczego są takie sytuacje, w których nie jesteśmy w stanie, nasze urządzenia nie są w stanie się zlokalizować?
E, Przyczyn może być bardzo wiele. Najrzadsza, zacznę od niej, to są oczywiście burze magnetyczne. To są momenty, kiedy zjawisk atmosferycznych, które rzeczywiście mogą zakłócić funkcjonowanie satelit i one są najrzadsze. Jak Państwo czytają, że coś jest burzą magnetyczną, to w większości przypadków to albo nie jest potwierdzone, ale to się dzieje raz na, raz na parę lat, że jest w stanie zachwiać. No i mamy dwa najczęstsze, czyli oczywiście wojna hybrydowa, zwłaszcza biorąc pod uwagę nasze położenie geograficzne. Jeżeli spojrzymy sobie na przykład na Bałtyk, gdzie rzeczywiście te zakłócenia G P S-u są bardzo duże, no to wiemy już, że odpowiedzialność za to ponosi Rosja, konkretnie obwód królewiecki, gdzie znajduje się system elektroradiowy rosyjski, zagłuszający sygnały G P S. I oczywiście wykorzystuje się do tego różne techniki, tak? Jamming, spoofing, po to, żebyśmy na przykład zobaczyli...
A mógłbyś, Maćku, wyjaśnić te nazwy?
Bo jamming nam się kojarzy z Bobem Marleyem, prawda?
Tak, no akurat ten jamming nie, no spoofing to będzie sytuacja, w której e, ktoś e, na przykład podjeżdżając pod nasz dom e, samochodem, udaje sygnał, który emituje satelita, czyli nasz telefon, ponieważ odbiera ten sygnał
I z kradzieżą samochodów.
Tak.
jako bardzo wyraźny, identyfikuje go jako satelitarny, bo jest bardzo czysty, okazuje się, że to nie jest sygnał satelitarny. No i oczywiście on już w tym momencie zakłóca położenie naszego telefonu, bo on pozyskał błędną informację o lokalizacji jednej z satelit, czyli zidentyfikował ten samochód, który jest pod naszym domem, jako satelitarny. To jest spoofing, mhm. czyli przechwytywanie sygnału satelitarnego. A jamming, a Bob Marley, a Bob Marley to jest po prostu e, e, szumienie, czyli e, zakłócanie sygnału satelitarnego.
A ten Bob, Mar- Bob Marley?
To jest troszkę też to, co widzimy na przykład na drodze, tak jak przechwytujemy szumi, e, sygnał, e, z którego korzysta policja, wiemy, jak wszyscy się niezgodnie z prawem często też komunikują. To jest e, jamming.
Okej, a przepraszam, że się wetnę, ale no, obwód królewiecki, Kaliningrad, no jednak na przykład od wielu miejsc w Polsce jest dość daleko położony, zwłaszcza nawet nad samym morzem. To w jaki sposób Rosjanie, zakładając, że to są Rosjanie, są w stanie to robić? Mają, nie wiem, przenikają jakieś osoby na nasze terytorium?
Nie no, spokojnie jesteśmy w stanie, to znaczy taki system spokojnie jest w stanie oddziaływać na obszar przekraczający tysiąc kilometrów dookoła.
Tysiąc?
Oczywiście.
A, czyli to nie jest tylko kwestia polska.
W związku z tym to nie jest kwestia, znaczy, no to wiemy, że o tym, że na przykład w wschodniej części wybrzeża niemieckiego też e, te problemy są diagnozowane. Wiemy, że Litwa, Łotwa, Estonia e, też diagnozuje te problemy. Jeszcze jest jedna przyczyna oczywiście, która na przykład miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, gdzie oficjalnie mieszkańcy północnej Polski pozyskali informację, że dochodzi do testów NATO. Tak? Ten, czy, ten obszar Morza Bałtyckiego jest miejscem dość częstych testów NATO, gdzie specjalnie zagłusza się różnego rodzaju sygnały po to, żeby właśnie e, naszą odporność testować.
Właśnie warto zwrócić teraz uwagę na, uwagę na tę mapę, bo to nie tylko, jak wspominaliśmy, to jest nie tylko Bałtyk, nie tylko wybrzeże, ale cała Polska jest objęta tymi zakłóceniami i to jest no, duży, duży problem.
Oczywiście. No mówimy o Bałtyku, bo parę dni temu akurat te zakłócenia na Bałtyku miały najbardziej odczuwalną e, skalę. My do końca nie wiemy oczywiście, jaki konkretnie ruch Federacji Rosyjskiej spowodował, że doszło akurat do zakłócenia sygnału G P S na terytorium północnej Polski, ale zapewne o tym dlatego rozmawiamy.
Mhm. Zbyszku, ty masz dla naszych widzów pewnego rodzaju eksperyment.
<laughs>
Chcemy pokazać, jak, bo w ogóle dron też jest wyposażony w takiego G P S a. Jak wygląda takie zakłócenie?
Czy dron, dron, słuchajcie, to jest jedna sprawa, bo to jest właśnie mm, przykład tego, jak to przeszło do mediów generalnie.
Mhm.
E, alarm wszczęli droniarze właśnie, którym e, tutaj myślimy, że to są zabawki, a to nie są zabawki, bo takie urządzenia potrafią kosztować kilkanaście tysięcy. Więc wyobraźcie sobie teraz, jak taka zabawka odlatuje w siną dal e, i, i po prostu te kilkanaście tysięcy mówi nam pa, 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 żegnaj, nie wiadomo co dalej, nie?
Ty, ty, też z tego co wiem, to bo też znowu a propos zabawki, wiele osób myśli, że to jest wykorzystywane właśnie do jakiegoś tam polatania sobie, porobienia zdjęć, ale tak
Właśnie.
No właśnie nie.
naprawdę to jest narzędzie pracy.
Ale teraz zobaczcie, gdybym ja nie miał teraz y, Gdybym został ten dron, zostałby zakłócony, ja próbuję nim sterować, a on leci gdzie chce, czyli on, to, ja nie mam na niego wpływu żadnego. To mniej więcej tak w praktyce wygląda, że on odlatuje w siną dal i papa, ja straciłem już dwa drony, więc wiem, znam ten ból. Straciłem, nie powiem, że przez zakłócenia e, <laughs> wywoływane przez, przez Rosjan, e, to raczej była moja
No jasne.
To, co, to, co, je, to, to, co wa- warto, wydaje mi się, jeszcze zaznaczyć dla widzów, to to, że na przykład lotnictwo ma swój własny alternatywny system nawigacyjny.
niefrasobliwość.
Więc jeżeli słyszymy o zakłóceniach G P S-a w trakcie lotu, system ma alternatywny system nawigacyjny, w związku z tym nic nam nie grozi. Zdarza się oczywiście, że przy takich masowych zakłóceniach system, samolot nie wystartuje, ponieważ G P S jest alternatywą. Tak? A wiadomo, że lotnictwo funkcjonuje na zasadzie tak zwanego żółtego sera, czyli wszystko, jak, jakby, kiedy dochodzi do katastrof lotniczych? To tak, prawdopodobieństwo katastrofy jest takie, jak weźmiemy kostkę sera i spojrzymy na nią i dziurki sera ułożą się w taki sposób, że widać drugą e, część kostki, więc musi się złożyć wiele wypadkowych, dlatego systemy mają zawsze backupy, czyli mamy bardzo wiele różnych systemów, tak? Kiedy system nawigacyjny standardowy nie działa, mamy G P S, kiedy nie działa G P S, mamy jeszcze alternatywny system, więc samolot nie wystartuje ze względów bezpieczeństwa, gdy rzeczywiście dochodzi do nieprawidłowości G P S-u. Ale jeżeli jesteśmy w samolocie i coś wydarza się z G P S-em, to nie wpływa to na bezpieczeństwo lotu, ma alternatywny system nawigacyjny.
No dobrze, ale skoro podejrzewamy, a właściwie jesteśmy bliscy stuprocentowej pewności, że za tymi zakłóceniami stoją rosyjskie służby, czy też działania rosyjskich służb, to przecież Rosjanie mają swój system, nazywa się GLONASS. To jakby to jest odpowiednik G P S-u. Tak. I są urządzenia, które pozwalają nam wybrać ten alternatywny system łączności satelitarnej. Czy w takim razie GLONASS też jest zakłócany?
Pytanie, czy zakłócają swój własny system. Ja nie mam wiedzy na ten temat, nigdy z niego też nie korzystałem.
No właśnie. On jest dostępny chociażby w zegarkach sportowych.
Nie ma... Jest dostępny w zegar...
W każdym urządzeniu praktycznie w tej chwili.
Jest dostępny prawie w każdym urządzeniu. Nie wiem, czy masz doświadczenie z GLONASS-em.
Z GLONASS-em nie, nie, nie. Byłem w Rosji dwa razy, ale nie <laughs> korzystałem, to było dawno temu.
Nie, ale on, on jest globalny, tak? Ten system można korzystać globalnie, przecież te satelity latają nad nami.
Natomiast na pewno nie jest standardem, tak? Nie jest też na pewno standardem lotniczym, nie jest na pewno standardem w, w, w tym obszarze ratownictwa, gdzie też te systemy G P S mają fundamentalne znaczenie, więc na pewno nie jest w Polsce standardem.
Mhm. Zbyszku, a jak takie zakłócenia wpływają na jazdę samochodem, na sytuację na drodze?
Wiecie co, no właśnie, bo my skupiliśmy się na dronach, samolotach i tak dalej, i tak dalej. To jest jeden z przykładów, jak działają zakłócenia na tego typu urządzenia, ale tak jak wspominałeś, w ratownictwie ktoś e, Jest poszukiwany nad jeziorem, zaginął w lesie. Wtedy automatycznie służby włączają do akcji drony. I wyobraźmy sobie, jaki to ma wpływ teraz na akcję ratowniczą. Ten dron się gubi albo ucieka, albo nie jesteśmy go w stanie w ogóle wykorzystać. Więc to jest też problem. Samochód, proszę bardzo, wbijamy Mazury, lądujemy nad morzem. Też pięknie, ale, ale chcieliśmy...
Tak, bo przyzwyczailiśmy się do jeżdżenia kompletnie bezmyślnie za, za mapą G P S, prawda?
Kompletnie, tak.
Jeszcze piętnaście lat temu każdy z nas z, właściwie jeździł na, na pamięć albo na mapę papierową, tak? Ale jednak to wszystko powodowało, że zapamiętywaliśmy trasy. Dzisiaj nawet po mieście swoim, zna- ze względu chociażby na korki, prawda?
Nawet w mieście, tak.
Korzystamy z tych map.
Korki, czas dojazdu i tak dalej, ale zwróćcie też, nie, nie mamy teraz w tej chwili tej mapy, ale gdybyśmy zobaczyli tę mapę zakłóceń, to zwrócimy uwagę, że Warszawa jak gdyby jest czysta.
Tak, tak.
Rozmawialiśmy o tym przed chwilą, przed anteną, ponieważ jest oczyszczana przez polskie służby.
Tak, okolica wokół Warszawy są...
Tak?
Aha!
U nas tak.
Okolica jest zabrudzona.
Czyli to jest swego rodzaju wojna taka hybrydowa.
Nie no, bezwzględnie wystarczy sobie rzeczywiście spojrzeć na Warszawę.
Absolutnie.
To nie jest jakiś zbieg okoliczności, że okolice Warszawy są zakłócane, a Warszawa zawsze jest czysta.
No Warszawa to jest to takie zielone wśród żółtych i czerwonych?
Trzeba by było zrobić duże zbliżenie, bo to...
Akurat to nie jest, trzeba byłoby zrobić duże zbliżenie, akurat to nie jest tylko e, Warszawa, natomiast no tak by to wyglądało, tak.
Nie, to... No.
A więc mamy, mamy, to jest realny problem, no działka, wytyczamy sobie działkę, geodeta przyjeżdża, oni mają systemy wspomagające, e, anteny R T K, ale wytycza działkę, jest zakłócenie sygnału G P S i co?
Tak.
I ta działka jest w połowie na działce sąsiada i też jest problem.
A wojna z sąsiadem o świerk potrafi być wojną na wiele pokoleń.
Drony wypuszczą jeden z drugim i, i co?
Jednak technologia jest częścią naszego życia, my o tym zapominamy, ale jest tak ważna, że bez niej byłoby nam trudno żyć. Bardzo dziękujemy panowie.
Bez G P S-a Sławosz nie wyleciałby w kosmos, między innymi.
To prawda. Ho, właśnie.
Otóż to.
I papierowe mapy w samochodach.
Tak jest.
Czas, czas na to
Tak jest.
Wiecie, że bardzo coraz trudniej jest je dostać.
już kupić, tak.
Cześć, tu Dorota i...
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.